Witajcie kochani, kanał Prawda Prawdzie. Krótki filmik mm, zaczerpnięty z, z samej organizacji Świadków Jehowy. Już żeby wam tutaj wszystko po, dokładnie powiedzieć. Filmik tyczy się tych, tego regału w Biurze Głównym Świadków Jehowy, który zawiera nagrody, które rzekomo dostali Świadkowie Jehowy od niezależnych różnych organizacji, firm i tym podobnych rzeczy. Artykuł zamieszczony jest na stronie J W kropka org, tylko że w języku angielskim. Niestety po polsku on nie jest dostępny. W języku angielskim można tutaj siódmego marca dwa tysiące szesnastego roku dostać informację, że Świadkowie Jehowy otrzymali nagrody Telly w trzydziestej szóstej, w trzydziestej szóstej dorocznej edycji. Otrzymali dokładnie dwie brązowe statuetki za dwa filmy w kategorii reportaż informacyjny online i tu jest krótki opis tego. Na początku jest tu napisane, że ich dwa filmy zostały dostrzeżone podczas kolejnej edycji nagrody Telly. Oba te filmy przeszły dalej i zostały nagrodzone dwoma brązowymi statuetkami Telly. Gratulujemy. Jeden film jest o sprzedaży. Właśnie, o czym są te filmy? Czy to są filmy o tym, jak Świadkowie Jehowy budują szpitale dla chorych i kalekich dzieci w Indiach czy Afryce? Nie. Jeden film jest o sprzedaży posiadłości na Brooklynie, gdzie to Świadkowie Jehowy zarobili krociowe pieniądze, zrobili biznes po prostu, najlepszy biznes w historii nieruchomości, gdzie budynki, które kupili za kilka milionów dolarów, bodajże za trzy miliony dolarów, sprzedali za trzysta sześćdziesiąt pięć milionów dolarów. Jest to niesamowita przebitka. Oczywiście te miliony dolarów nie poszły na pomoc potrzebującym, no bo jakże? Przecież to Bóg potrzebuje te pieniążki. Następnie drugi filmik to był o renowacji teatru w Nowym Jorku. Tu jest także powiedziane, że ci twórcy, ci, którzy przyznają nagrody, znaczy ta cała jakaś fundacja, to jest czy jakaś firma, która rozdaje te nagrody Telly, określa takie określa kryteria wyboru tego. Jest to uhonorowanie wybitnych reklam, programów, filmów oraz różnych produkcji internetowych. I to jest dalej opisane, że Świadkowie Jehowy musieli rywalizować łącznie z dwunastoma tysiącami różnych produkcji wydanych w latach dwa tysiące trzynastym do dwa tysiące piętnastego. No i to można powiedzieć, że zostali bardzo wyróżnieni w tej kwestii, że otrzymali te nagrody.
Wygrawerowany napis na statuetce brzmi: osiągnięcia świadków w ich newsroomie na j w kropka org pokazują kreatywność, zawodowstwo oraz zaangażowanie w ich dzieło, co daje wspaniałe świadectwo na rzecz produkcji filmowych. E, oczywiście ta, gra, ta grawerka jest standardowa, tam w imię Świadków Jehowy wpisuje się cokolwiek chce się. Mm, I co się okazuje? Sama nagroda Telly, możecie wejść sobie na ich stronę, jest to nagroda fundowana przez osoby zgłaszające swoje projekty. Tak, dobrze słyszeliście. Żeby otrzymać tą nagrodę, trzeba samemu się zgłosić po tą nagrodę. Za każdy etap oceny tego zgłoszonego projektu można zapłacić i w ten sposób można sobie zagwarantować tą wygraną. Jest tutaj taka zakładka Store i tutaj można się zarejestrować, co zresztą uczynię w następnym filmie. Zarejestruję się i sam sobie kupię taką <laughs> statuetkę, żeby nie być gorszy od j w kropka org. Możemy wybrać tutaj właśnie, jaką nagrodę chcemy otrzymać i jakie są koszta tego, żeby zarejestrować się. Całość koszt to jest sto dziewięćdziesiąt dolarów, czyli około sześćset pięćdziesiąt złotych. Po zakończeniu procesu zgłaszania produkcji do konkursu organizator dzwoni do nas, kontaktuje się z nami i ogłasza zwycięzcę w danej kategorii, za co można otrzymać albo srebrną, albo brązową statuetkę. Jeżeli jesteś zainteresowany wygraną, to wpłacasz sumę dwieście pięć dolarów, która obejmuje koszt opłacenia tej statuetki. I dodatkowo za czterdzieści pięć dolarów możesz dostać jeszcze taki certyfikat pisemny o potwierdzeniu tego. I strażnica te nagrody dostaje od dwa tysiące drugiego roku. I wszystko odbywa się na podobnych zasadach, więc moje pytanie brzmi, dlaczego organizacja, która mieni się jedyną prawdziwą organizacją, kupuje takie nagrody dla siebie? Czemu to ma służyć? Kto płaci za to? Jak się domyślasz, jesteś świadkiem Jehowy, na pewno idzie to z datków, z dobrowolnych datków na organizację. I dlaczego strażnica, jedyna Boża organizacja, kupuje te nagrody u szatańskiej organizacji światowej? To jest dla mnie też takie, skoro uważa się, że wszystkie takie rzeczy to są narzędzia szatana, no to dlaczego kupują u narzędzi szatana takie rzeczy? A kto jeszcze takie nagrody otrzymał? Na przykład jest tutaj artykuł o tym, że scjentolodzy dostali też taką nagrodę. Znaczy kupili sobie taką nagrodę. Więc na równi kładziemy scjentologów ze świadkami Jehowy i później ustawiamy sobie takie regaliki z nagrodami, które sami sobie kupiliśmy. Jest to żenujące. O czym to świadczy? A tylko o próżności. Artykuł jest dostępny na stronie j w kropka org, nie jest to mój wymysł. Linki umieszczę pod filmikiem i zapraszam do przemyśleń. Zastanówcie się, czy Czy jedyna Boża organizacja i w ogóle Bóg Wszechmogący Jehowa potrzebuje czegoś takiego? Nie wiem. Pozdrawiam serdecznie.